Gancarczyk, piłka w szesnastce, jest tutaj Szewczuk. Uprzedził go Marcin Drzymont.
Rzut karny, rzut karny.
I będziemy mieć rzut karny dla Śląska Wrocław. Jeszcze żółtą kartką ukarany Marcin Drzymont.
Troszeczkę zdziwiony widzimy jest Drzymont. Nie wiem, czy była to przypadkowa ręka, ale ładna akcja Gancarczyka przede wszystkim.
No.
Dobrze się tutaj zachował. Tak, przeszła go. To jest...
Tak jest to absolutnie nienaturalne ułożenie dłoni, bo i ta piłka dotknęła tej ręki, co najistotniejsze.
Tak. Tak, to jest brawa dla sędziego.
Sebastian Mila, Sebastian Mila, gol! 1-0. Śląsk Wrocław od 11 minuty prowadzi z PGE GKS-em Bełchatów.
Tak, pewnie wykonany rzut karny przez Sebastiana Milę. Można powiedzieć, że z niczego ta sytuacja. To była pierwsza taka groźna akcja Śląska i głupota, wydaje mi się, tutaj Drzymonta, no drogo kosztuje zespół z Bełchatowa.
Czwarta bramka w sezonie 2010-2011 kapitana Śląska Wrocław. Pewne wykonanie stałego fragmentu gry, nie miał tutaj absolutnie żadnych szans Łukasz Sapela. No i tak się zastanawiam, czy to nie jest wymarzony początek dla tego Śląska Wrocław.